Przed nami temat dotyczący układów współrzędnych. Jest to dziewiąty i zarazem ostatni temat z działu figury geometryczne, a to oznacza, że wielkimi krokami zbliżamy się do powtórki z całego działu.
I never really know what's going on.
Układ współrzędnych składa się z jednej linii poziomej, z jednej linii pionowej i tak jak tutaj macie wszystko zawarte na ilustracji, jest oś x-ów, jest oś y-ów, rzędnych, odciętych. To są takie dodatkowe nazwy, które później na kolejnych etapach bardzo często się pojawiają, szczególnie takie jak argumenty i wartości. I mamy początek układu współrzędnych również zaznaczony. Przy konkretnych zadaniach powiemy sobie jeszcze o ćwiartkach, jakie są w, i jak dzielą one układ współrzędnych, o tych, gdzie są wartości dodatnie ujemne, argumenty dodatnie ujemne, bo to będzie ważne do odczytywania punktów, ale to już na konkretnych przykładach, w konkretnych zadaniach. Teraz jeszcze drogą ciekawostki. Układ współrzędnych został odkryty przez Kartezjusza, tak naprawdę René Descartesa, którego lepiej znamy jako Kartezjusza, bardzo dawno temu, bo był to wiek, kiedy on żył, szesnasty a siedemnasty, więc całkiem dawno temu odkrył ten układ współrzędnych i od tego momentu stał się on podstawą zupełnie nowej metody uprawiania matematyki. Metoda ta polegała na opisywaniu figur geometrycznych, dlatego też to pojawia się w naszym dziale, za pomocą równań i nierówności, które można tworzyć właśnie w układzie współrzędnych i jest to swoiste połączenie geometrii z algebrą, czyli tego, co można narysować z tym, co można sobie wyliczyć. Właśnie ten francuski matematyk tego dokonał i czas na zadania praktyczne. Zaczniemy sobie od zadania, w którym jeszcze omówimy kilka elementów, z których składa się układ współrzędnych. Jak widzicie, jest oś Y i oś X-ów i one są względem siebie poprowadzone pod kątem prostym. I macie na czerwono zaznaczone przeze mnie dwie strefy i na zielono. Tutaj mamy fragment, który idzie do środka układu współrzędnych i jest zaznaczony na czerwono, czyli to będą x-y ujemne, a zielone to będą dodatnie. Tak jak tutaj widzicie, będzie jeden, później mamy dwa, trzy, cztery i odstęp będzie to jeden. Tutaj mamy pięć oraz sześć. Po drugiej stronie mamy minus jeden, minus dwa, minus trzy, minus cztery i tak dalej. To samo dzieje się w y-ach. Tutaj będzie minus jeden, minus dwa, minus trzy, minus cztery oraz minus pięć i tak dalej. W górę już mamy jedynkę zaznaczoną. Zawsze muszą nam podać odstęp, bo czasami może być na przykład odstęp jeden kratki, jednej kratki o pięć, a nie o jeden. Czyli tutaj autor zadania powinien nam to podać. I na czym polega odczytywanie współrzędnych? Weźmy sobie punkt Q.
Jest tutaj pierwszy zaznaczony na liniach dokładnie przebiegających i współrzędne punktu są zapisywane w odpowiedniej kolejności. Najpierw to, co było na osi x-ów, później to, co było na osi y. Czyli nasz punkt Q, jak tutaj sobie zjedziemy, to będzie miał na x-ach sześć. Jeśli chodzi o y, to jedziemy sobie tutaj. Możecie przykładać linijkę, jak Wam będzie wygodniej i widzimy pięć. I to są właśnie współrzędne zaznaczonych punktów. Weźmy sobie teraz P albo U. U, tutaj była ta kropka zaznaczona na osi x-ów. Jeśli na osi x-ów, to widzimy, że będzie to piątka, a jeśli chodzi o y, to nie pojechaliśmy ani do góry, ani na dół, czyli będzie to zero, bo jesteśmy równo na osi. Idziemy dalej, mamy punkt P. Zjeżdżamy w dół i mamy po x-ach trzy, po y-ach jedziemy w bok, mamy dwa. Kolejny punkt będzie W i jedziemy tym razem do góry. Widzimy cztery, jedziemy w bok i widzimy minus cztery. Mamy teraz kolejny punkt V i jedziemy do góry, widzimy minus jedynkę, jedziemy w bok, widzimy czwórkę na minusie. Kolejny będzie R i do góry widzimy minus trójkę, a w bok widzimy minus dwójkę. Idziemy dalej i mamy punkt T, który jest na osi x-ów ponownie i ten punkt T ma współrzędną x-ową minus dwa, a podobnie jak punkt U zero to będzie współrzędna y, bo nie pojechaliśmy ani do góry, ani na dół. I mamy ostatni z podanych punktów, to będzie S. I nasz punkt S ma współrzędne, jeśli zjedziemy do osi x-ów, to będzie minus trzy, jeśli zjedziemy bok, to będzie plus trzy na y. I tak się prezentują te punkty. Dajcie znać w komentarzu, czy rozumiecie zasadę ich odczytywania. Każda z tych osi, o której wspominałam, czyli oś Y, dodatkowo jest zakończona strzałką i u nas w podręcznikach zawsze ta strzałka będzie w jednym kierunku, czyli w stronę rosnącą, w stronę wartości dodatnich, tak samo na Y i na X tak samo. Możemy je rozpatrywać osobno i wtedy łatwiej będzie zauważyć, że w tym miejscu jest zero, później jest jeden, w dół jest minus jeden. Coś takiego jak na termometrze, gdzie mamy stopnie. Kiedy dokładamy oś x-ów, to tutaj, gdzie było zero, już tak nie da się tego zapisać, bo nam się zamazuje obraz, ale pamiętajcie, że to właśnie zero tutaj jest, tak samo jak mamy oś, tylko oś x-ów, to jest ta sama zasada, że na tej osi było zero, też strzałka będzie ukierunkowana w stronę x-ów dodatnich, czyli do plus nieskończoności. Tej nieskończoności też za chwilę sobie powiemy. I tutaj jest zero, jedynka, dwójka. Mogą się pojawić też, tak jak na zwykłej osi liczbowej, ułamki, ale na ogół w tym układzie współrzędnych będziemy mówić o całych wartościach, liczbach całkowitych, dodatnich i ujemnych. I znowu, gdybyśmy przyłożyli tutaj sobie oś y, to to zero nam się w obrazie zamazuje. Dlatego tak ważny jest punkt, który jest środkiem układów współrzędnych. Nie było litery na przykład A, to ja go dodatkowo nazwę punktem A i punkt A, środek układów współrzędnych, ma x zero i y również zero. Teraz mamy dokładnie odwrotną sytuację. Mamy narysować układ współrzędnych. Pamiętamy, żeby narysować nasze osie układów współrzędnych pod kątem prostym od linijki po kratkach. To jest mniejszy problem i odstępy tak samo jak na osi liczbowej, tak samo w układzie współrzędnych muszą być równe. To nie może być na chybił trafił. Najlepiej, najładniej wygląda w zeszycie, jak stosujecie sobie odstęp jednego centymetra, ale to wszystko zależy, jak wysoko mamy rysować nasze punkty. To zaczniemy sobie od punktu A i mamy minus dwa, bo pierwsze będą x, później będą odczytywane y. Czyli tutaj mam minus dwa i do góry idę do trójki. I tutaj gdzieś przetną się te wartości, będzie punkt, który nazwali A. Idziemy dalej, mamy punkt B. Minus cztery, bo najpierw x, a później będzie zero, czyli jestem na osi. I to jest punkt B. Idziemy dalej, jest C. Również będzie minus cztery, ale idę sobie w dół do minus trójki. I tam, gdzie się przetnie minus czwórka z minus trójką, tam stawiamy punkt, czyli tam naszą kropkę i opisujemy jako C. Idziemy dalej i mamy minus dwa i zjeżdżamy do minus jedynki, czyli tutaj będzie przecięcie i jest to punkt D. Idziemy dalej, mamy E i jesteśmy tutaj w stronie plusowej dwa i idziemy cztery do góry. I tam, gdzie się nasze linie przetną, możecie sobie przyłożyć linijkę, możecie sobie rysować ołówkiem takie linie pomocnicze. Na początek może Wam to trochę ułatwić sprawę, a już później jak nabierzecie wprawy, to okaże się, że nie będą Wam one wcale potrzebne. Później mamy cztery dodatnie i będziemy zjeżdżać do minus jedynki, czyli gdzieś tutaj nam się przecinają i stawiamy punkt. To może tutaj tą czwórkę przepiszę i to będzie punkt F. Idziemy dalej, mamy G i to znowu będzie cztery i tym razem idziemy trzy do góry i jest G, H i jest zero, czyli nie ruszamy się na x ani w lewo, ani w prawo, jesteśmy na zerze i idziemy dwa do góry i to będzie właśnie H. I ostatni punkt, który mamy zaznaczyć, będzie I, to będzie minus trzy i trzy dodatnie, czyli będzie w tym miejscu punkt I. I w ostatnim zadaniu na dzisiaj przećwiczymy sobie to samo, co było w zadaniu pierwszym, z tą różnicą, że te jednostki nie będą oddalone od siebie o jeden, tylko trochę inaczej. Czyli utrudnienie, bo widzimy, że jedna jednostka to są cztery kratki. To oznacza, że tutaj będzie jedna czwarta, dwie czwarte i trzy czwarte. Możemy sobie tego używać w postaci ułamka zwykłego, możemy używać w postaci ułamka dziesiętnego, to już jak nam wygodniej.
a jedynka to wszystkie kawałki, czyli cztery z czterech. cztery, bo mamy cztery odstępy, cztery kratki, tak musicie sobie to wytłumaczyć. I to samo będzie tutaj na y dodatnich, na tych ujemnych to będzie minus jedna czwarta, dwie czwarte na minusie i trzy czwarte na minusie to będzie minus jeden. I tak samo będzie to na osi ujemnej związanej z x-ami. I to jest właśnie to utrudnienie względem tego, co robiliśmy sobie w poprzednich zadaniach, gdzie były te wartości całkowite. Mamy podpunkt A i on tutaj na x ma jedynkę, na y ma dwie czwarte. I tak wpisujemy. Nie bawimy się. Można to skrócić, ale ja nawet nie będę się w to bawiła. Wychodzą mi dwie czwarte, tyle sobie zapisuję. Jeśli chodzi o podpunkt B, to zjeżdżam sobie na x i mam minus jedynkę, a na y mam jedynkę. I pamiętajcie o kolejności. Pierwsze wpisujemy x, drugie y. Jakby Wam się myliło, to to jest tak jak w kolejności alfabetycznej x, y, z. Najpierw x, potem y. To jest taki drugi sposób na zapamiętanie, dlaczego tak, a nie inaczej. Tutaj punkt C mamy na osi x-ów. To wiemy, że y będzie równy zero. I tutaj mamy minus dwie czwarte i tak wpisujemy do naszego punktu. A na koniec D, jeśli chodzi o x, to plus trzy czwarte. Zwyczajowo tego plusa nie piszemy, ale jak będziecie go pisać, to się też nic nie stanie. I na y mamy minus jeden. Przechodzimy obok. Tutaj dokładnie to samo robimy. Tylko na początek trzeba sprawdzić, jaki będzie odstęp. Dziesiątkę mamy i również cztery kratki. Czyli tą dziesiątkę trzeba sobie podzielić na cztery równe części i to nam da każdą część równą dwa i pół. Czyli tu by było pięć, a tu by było siedem i pół. I tak samo byłoby w każdą stronę, niezależnie od tego, czy jesteśmy na y czy na x. Tu mogę wpisać minus dziesięć, bo te wartości dodatnie oni nam dopisują, argumenty dodatnie nam dopisują, a w tych ujemnych to mamy sobie samodzielnie określić, jak to będzie. I jak już mamy tą oś poukładaną zarówno x-ów, jak i y-ów, wiemy, jaki jest odstęp, to wtedy już odczytywanie staje się zwykłą przyjemnością, bo tutaj mamy na x-ach przy tym punkcie E pięć i tutaj na y również mamy pięć. Jeśli chodzi o F, to tutaj na x-ach mamy dziesięć, a jeśli chodzi o y, to będzie tutaj minus pięć.
I jeszcze jedna y, sprawa, jeśli chodzi o zapisywanie punktów. Jeśli mamy jakiś punkt i zapisujemy x i y, to pomiędzy nimi w zapisie jest średnik. Dlaczego nie stosuje się przecinka, chociaż też takie wersje można spotkać, bo zobaczcie, jak zapiszę punkt P i będę miała ułamek dwa i pół i zrobię przecinek pięć, to czasami może tak się zdarzyć, jeśli te przecinki będą równej długości, że nie wiadomo, czy to było dwa i pół, czy może, jak ktoś tak sobie zapisał, czy to było pięć i pół. Dlatego zamiast przecinka stosuje się średnik i wtedy już wszystko jest łatwiejsze do zauważenia, która liczba była tą z ułamkiem dziesiętnym, a która nie. Jeśli chodzi o G, to mamy właśnie dwa i pół na x i jeśli chodzi o y, to będzie minus dwa i pół. K mamy na osi x, to już jest dobrze nam znana sytuacja, y jest wtedy równy zero, a x odczytujemy jako minus dziesiątkę i na koniec podpunkt i mamy tutaj minus siedem i pięć dziesiątych, a jeśli chodzi o y, to będzie równe pięć. I ostatni przykład z podpunktu C. Mamy J i tutaj pokazują, że jedna dziesiąta to jest odstęp każdej kratki. Czyli tu będzie nam łatwiej, nie trzeba nic sobie dzielić. Ja zazwyczaj tylko na osi x sobie te tutaj liczby dopisuję, a czasami tylko przy tych punktach, które są mi potrzebne. Jeśli potrzebujecie w każdą stronę sobie rozpisać, to róbcie to na początek, żeby lepiej wszystko widzieć i się nie pomylić. Czyli tutaj mam jedną dziesiątą i tutaj nawet fajnie jest zastosować odstęp, żeby lepiej było widać wartości, które się wpisuje, czyli tutaj mamy również na y jedną dziesiątą. Jeśli chodzi o punkt K, to tutaj mamy cztery dziesiąte, a jeśli chodzi o tą strefę minusów, to minus dwie dziesiąte. Punkt L jest tym razem na osi Y i wtedy zero będzie na x-ach, a na Y zjeżdżamy trzy piętra w dół, czyli mamy trzy dziesiąte na minusie. M jest też na Y, jedziemy w górę, czyli mamy x równe zero, a y tym razem plus trzy dziesiąte i n minus jedna dziesiąta, minus dwie dziesiąte, minus trzy dziesiąte. Specjalnie Wam tutaj kolorami zaznaczam, żeby było Wam łatwiej odczytać.
minus trzy dziesiąte. Może to ładnie zapiszmy tak, żeby ten minus o, było widać. I jeśli chodzi o górę, to jedziemy na jedną dziesiątą do góry. W pierwszym przykładzie macie wszystko kolorami, potem tego koloru Wam dawałam mniej i mam nadzieję, że po dzisiejszej lekcji będziecie rozumieli, jak odczytywać punkty w układzie współrzędnych i jak je zapisywać na własnoręcznie napisanym układzie współrzędnym. I jeszcze jedna ważna sprawa. Tutaj mamy cztery ćwiartki. Pierwsza ćwiartka to są x dodatnie i y dodatnie. Druga ćwiartka, bo idziemy odwrotnie do wskazówek zegara, to x będą ujemne, a y nadal dodatnie. Trzecia ćwiartka to będą x ujemne i y dodatnie. I czwarta ćwiartka to będą x dodatnie i y ujemne. Tutaj poprawka mała, to są oczywiście y ujemne. X i Y ujemne, bo są w czerwonych strefach. Czasami pytają się o to, w jakiej ćwiartce leży punkt, albo jak jest prosta, to przez jakie ćwiartki będzie przechodziła. I wtedy trzeba wiedzieć, że je liczymy odwrotnie niż to jest zgodnie z ruchem wskazówek zegara, to dokładnie odwrotnie. I tyle trzeba zapamiętać, to jest najważniejsza informacja. A czy to będzie plusy czy minusy, to będziecie widzieć właśnie patrząc na osie. Tutaj mamy strefę, gdzie mamy x dodatnie, y dodatnie, więc to dodatkowo łatwo stworzyć, tylko trzeba wiedzieć, w którą stronę odlicza się nasze ćwiartki. W temacie sześćdziesiątym czwartym również będziemy robić zadania związane z układem współrzędnych. Będą to już zadania tekstowe, ponieważ po dzisiejszej lekcji mam nadzieję, że już potraficie zaznaczać i odczytywać punkty właśnie z układów współrzędnych.